Ciao! Często dostaję takie pytanie, czy guma do żucia szkodzi naszemu zdrowiu i naszej urodzie. Ciao, mam na imię Ania, jestem trenerką Face Fitness. Dzięki mnie i moim ćwiczeniom uzyskasz zdrową i piękną buzię, więc zaczynamy. Oczywiście, że tak. Przede wszystkim guma do żucia szkodzi naszym mięśniom i stawom skroniowo-żuchwowym. Może sprowokować przyrost naszych mięśni i przez to nasza twarz stanie się bardziej kwadratowa, co może prowokować jeszcze większy bruksizm. Jeżeli mamy plomby w zębach, to jest ryzyko, że te plomby nam wypadną, jeżeli nadmiernie żujemy tą gumę. Także słodzik zawarty w gumie prowokuje zaburzenia jelitowe. Jeżeli chodzi o estetykę, to guma do żucia prowokuje przede wszystkim asymetrię twarzy, ponieważ może nawet nie zdajecie sobie sprawy, ale często gdy żujemy gumę, to mamy naszą ulubioną stronę. Żujemy w taki sposób. Oprócz tego robimy te miny, czyli pogłębiamy sobie bruzdę, pogłębiamy sobie zmarszczki wokół ust, no i sami widzicie, jak to może wpłynąć na nasz wygląd i nawet nie będziemy wiedzieć, dlaczego tutaj nam się ta bruzda pogłębia, dlaczego nam się ta asymetria pogłębia. Mam nadzieję, że ten filmik był dla Was pomocny. Zostawcie serduszko, podzielcie się dalej, zapiszcie na później, a po więcej śledźcie Face Fitness u Ani. Ciao!